Kurwa!
To biochip?
To ty, skurwysynu, zabijasz mnie po trochu każdego dnia.
Po trochu to nie w moim stylu. Zabija cię chip Arasaki.
Ja pierdolę.
To było serce. Posiedź tu chwilę i odpocznij, bo się przekręcisz. A mamy coś do zrobienia.
Bla, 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 muszę rozpierdolić Arasakę. Bla, bla, oddawaj kontrolę nad ciałem, żałosny złodzieju.
Faktycznie zmieniasz się we mnie.
To niedobrze, bo jesteś manipulatorem, cynikiem i egoistą. Za każdym razem, kiedy otwierasz usta, musisz kogoś zgnoić.
Wiesz, że gdy jest taka potrzeba, to potrafimy się dogadać. Może czas zacząć ufać mi trochę bardziej.
A gdy chcesz, to potrafisz być czarującym facetem. Ale zaraz potem przypominam sobie, że przecież zdetonowałeś ładunek nuklearny w środku miasta i nawet tego nie żałujesz.
Zależało mi tylko na zniszczeniu Mikoshi. Dlatego dałem czas Arasace na ewakuację budynku.
Wiedzieliście, że będą ofiary. Nie oszukuj się.
Przecież sama zabijasz. Problemem jest skala?
Nie czepiam się. Po prostu mówię, że jesteś nieobliczalny.
Tak samo jak ty. Pomyśl sobie, jaka byłaś kiedyś, a potem przypomnij sobie swoje ostatnie wyczyny. Widzisz już, w jakim kierunku zmierzasz?
Nie wiem, dokąd zmierzam. Kiedyś chciałam być najlepsza, przejść do legendy. Teraz staram się po prostu przeżyć.
Dopiero w obliczu śmierci widać, kto jakim jest człowiekiem. Dostałaś swoją szansę na zostanie kimś.
Gówno, prawda. Ani cierpienia, ani śmierć nie uszlachetniają.
A jak to było, gdy ty umierałeś?
Stałem na szczycie świata i nie wierzyłem w porażkę. Aż do końca. Dopiero teraz zaczyna do mnie docierać, że nie żyję.
Miałeś pięćdziesiąt lat, żeby sobie to poukładać.
W Mikoshi po prostu spałem. Byłem nieświadomy i nie miałem poczucia upływającego czasu. Mogli zrobić ze mną cokolwiek. Pamiętam tylko zimno, ciemność i strach. A może to była twoja śmierć?
Po co Arasaka zbudowała Mikoshi?
Nie siedzę w głowie Saburo Arasaki.
Ha, ha.
Można kupować ludzi, indoktrynować ich, ale dopiero w Mikoshi da się zajrzeć w najgłębsze zakamarki ich duszy i przeprogramować je. Mają tam niezłą kolekcję osobistości, w tym diabelnie zdolnych, wysmażonych Soulkillerem netrunnerów. Chyba w jakiś sposób ich wykorzystują.
Czyli jak zwykle chodzi o władzę nad rzędem dusz.
Korporacje od dawna sięgają po władzę nad ludźmi. Ambicją Saburo jest zdobycie władzy nad człowieczeństwem.
No to już rozumiem, dlaczego tak nienawidzisz tego miejsca.
Ono nie powinno istnieć. Ze wszystkich krzywd, które korporacje wyrządzają światu, Mikoshi jest najgorsze. Wiesz dlaczego?
Odbierają ci prawo do śmierci.
Tak samo jak pacjentom w szpitalu, podłączając ich do respiratora. Nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, że mogą zmienić twoją tożsamość, a ty nawet nie będziesz wiedział, że stałeś się kimś innym. Korporacje zabrały nam cały świat, a teraz wyciągają ręce po nas samych.
Wiesz, że robisz mi to samo, co Arasaka robi w Mikoshi.
Wiem. I dlatego zamierzam ci pomóc.
Czas się zbierać. Mamy sprawy do załatwienia.
Chodźmy.
Hej, Vi. A zanim zapomnę, odezwała się do mnie jakaś babka, Elizabeth. Ma zlecenie dla kogoś, kto zna się na braindance'ach. Dała mi namiary na ciebie.
Dzięki, że o mnie pomyślałaś, Judy.
Nie ma sprawy. Mam nadzieję, że laska dobrze zapłaci.
Ta sprawa śmierdzi jak ścieki z Pacyfiki.
Udało ci się ją rozwiązać?
Te, powiedzmy.
A co u ciebie słychać tak poza tym?
Poza tym stara bieda. Lepiej mów, co u ciebie. A co tam u Moksów?
A, Suzy nie chce mnie słuchać. Jak zwykle.
Może ty powinnaś zastąpić Suzy i zostać szefową Moksów?
<laughs> Nie, co ty. Ja się znam na braindance'ach i do tego się nadaję. Nie potrafię zarządzać ludźmi, nawet bym nie chciała.
Dlaczego w ogóle dołączyłaś do tego gangu?
Wydawało mi się, że Suzy i reszta naprawdę coś zmienią w tym mieście. Wierzyłam im.
I co? Nic nie zmienili?
Nie no, tego nie mogę powiedzieć. Życie paru osób naprawdę się poprawiło dzięki nim.
W sumie to mam jeszcze inne pytanie.
Wal.
Jak tam twoje braindance'y? Nagrałaś ostatnio coś ciekawego?
Zależy, co dla ciebie jest ciekawe. Porno?
W sumie to wszystko mnie ciekawi. Zazwyczaj myślę o braindance'ach w bardzo utylitarny sposób.
Sprawdzasz tylko, kto zabił kogo i czym?
Ta, powiedzmy. Ty inaczej do tego podchodzisz, wiem. Jak to się właściwie stało, że zajęłaś się tym tematem?
Zawsze miałam smykałkę techniczną, od dziecka. A kiedy obejrzałam mój pierwszy braindance, pomyślałam, że na pewno da się go wyedytować lepiej. Więc spróbowałam. I faktycznie, dało się lepiej. I to dużo.
Dlaczego właściwie zajmujesz się pornosami?
No to chyba oczywiste, bo to się sprzedaje.
No jasne, ale myślałam, że komuś takiemu jak ty będzie przeszkadzało to całe uprzedmiotowienie.
Uprzedmiotowienie? To nie w moich nagraniach. Moi aktorzy mają z tego frajdę. I właśnie dlatego wszyscy chcą to oglądać. Emocji nie oszukasz.
Chcę pogadać o czymś jeszcze.
Spoko. Miło się gawędzi.
Dzięki, że ze mną pogadałaś.
Zadzwoń do mnie jeszcze kiedyś.
Ale nan lòt bò gwo sal la, y ap tann nou.
Feeling tired. Why not recharge in the Grand Imperial Mall food court?
Cześć, Cezar. A ty nie powinieneś teraz zbijać kołyski czy coś?
Termin jest na pojutrze, jeszcze zdążę.
Kogo ja widzę? Przecież to moje ulubione bliźniaki w Night City. Co tam u was?
Nie u was, tylko u mnie.
Nie u was, tylko u mnie.
A poza tym to wszystko w porządku, dzięki.
Wiktor? Co ty tu robisz?
Jak to co? Przyszedłem zobaczyć walkę roku. Na ulicy mówią, że będzie ostro. Nie przynieś mi wstydu, dobra?
Jak chcesz autograf, to podejdź po walce.
Po walce to ja pojadę opić wygraną.
Co? A, czekaj, czekaj. Ty jesteś ta V, tak? Wiesz, gdzie pojedziesz? Na ostry dyżur. To jest, <laughs> o ile w ogóle będzie co zbierać.
To co teraz?
No jak to co? Wielki finał. Będziesz się bić z samym Razorem Hughesem. Słyszałaś o nim, co nie?
Czekaj, widziałam chyba jego plakaty. Jakiś bokser, tak?
No raczej, że bokser. Wi, kurwa, nie wygłupiaj się. Myślałem, że nigdy go tu nie ściągnę, bo wiesz, to sportowiec z wyższej półki na kontraktach korporacji. Ale jego agent powiedział, że to będzie dla niego dobre P R, wiesz. Razor wróci do korzeni i pokaże fanom, że wciąż jest chłopakiem z ulicy.
Mam z nim jakieś szanse?
Ha, dobre pytanie. Vi, jesteś dobra, nawet bardzo dobra. Ale ten facet to maszyna. Karbonowe mięśnie, tytanowe kości, hydrauliczne stawy, a wszystko to optymalizowane przez najlepszych bioinżynierów w Night City. Nie wiem, może Wiktor będzie miał dla ciebie jakieś rady, jak go podejść. Ale słuchaj, będę szczery. Nie wygląda to za dobrze, chociaż wiesz, może to i lepiej. Bo skoro Razor i tak wygra, to może chcesz na tym zarobić?
Nie ma mowy.
Ej, nawet nie wiesz, o co chodzi.
Ale się domyślam. Jeszcze raz. Nie ma mowy. Będę się bić, żeby wygrać. Kropka.
Okej, okej, no jak, jak tam sobie chcesz.
Wiktor? Co ty tu robisz?
Jak to co? Przyszedłem zobaczyć walkę roku. Na ulicy mówią, że będzie ostro. Nie przynieś mi wstydu, dobra?
No dobra. Jak tam, gotowi do walki?
Pierwsza runda.
Co?
Będziesz leżeć, nim się skończy pierwsza runda. Będziesz leżeć i błagać o litość.
Zaczynamy.
Możemy.
Panie i panowie, mieszkańcy Night City, pora na wielki finał! Dzisiejszego wieczoru staną przeciw sobie Razor Hughes oraz V! Brawa! No, dalej, do swoich narożników.
Czołem, Vi. Boisz się? Jak nastrój?
Szczerze? Chujowy.
No tak. Przeciwnika masz trudnego. Ale wiesz, z każdym można wygrać, z nim też.
Co masz na myśli?
Ten facet to czołg, serio. Realskin z nanowłókien, absorbery wstrząsów. Mogłabyś go walić po łbie tłuczkiem do mięsa i nawet by tego nie poczuł.
Dzięki za słowa otuchy.
Czekaj, czekaj, nie skończyłem. Koleś ma jedną słabość. Tydzień temu wymieniali mu mięśnie poprzeczne brzucha. Wszczepy jeszcze się w pełni nie przyjęły. Tam go wal, co go zaboli. Bardzo.
Dzięki, Wiktor. Zapamiętam.
Gotowi? Bić w gong?
Dajesz. Pora zaczynać.
Mhm. Zaczynamy.
Niech wygra najlepszy!
W brzuch! W brzuch go! Mocno!
Dobrze! Wal go! Jeszcze trochę i pęknie! Zatacza się! Jeszcze kilka ciosów i leży!
Koniec, koniec walki! Zwycięstwo i nagroda główna należą do V. Brawa!
Myślisz, że to tak zostawię, co? Że tak po prostu ci odpuszczę?
Tak by było dla ciebie lepiej, bo inaczej znów obiję ci mordę.
To nie jest koniec, słyszysz? Jeszcze się spotkamy. Może jutro, może za rok, ale się spotkamy.
W takim razie do zobaczenia. A w międzyczasie może poćwicz, co?
No przegrałem, kurwa, przecież mówię.
No, wiedziałem, że tak będzie.
Jak to się wycofują? Ale co, wszyscy?
Ze mną mógł wygrać tylko najlepszy.
No co ty pierdolisz? Nie wiem, kurwa, co teraz. Ty jesteś moim menadżerem, tak czy nie? Ja jebie!
Świetna robota, Vi.
Miałam dobrego trenera w swoim narożniku.
The Grand Imperial Mall. Where else would you rather be?